Przetrenowanie, przewlekłe zmęczenie, efekt braku odpoczynku w jednostce treningowej, mikrocyklu, mezocyklu, cyklu rocznym, cyklu wieloletnim, zbyt duża intensywność treningu, stres, nieodpowiednia dieta, za mało kalorii, białek, tłuszczów, węglowodanów, obniżenie reakcji, bóle mięśni i stawów, wyczerpanie, brak energii, drażliwość, zwiększona spoczynkowa wartość H R, zwiększona spoczynkowa wartość ciśnienia tętniczego, zwiększone ryzyko infekcji, zwiększony poziom kortyzolu, zmniejszony poziom testosteronu, zmniejszona wydolność, zmniejszone H R max, zmniejszone V O dwa max, zmniejszone maksymalne stężenie mleczanu we krwi, zmniejszona masa ciała, opóźniona odnowa powysiłkowa, zwiększona nerwowość, chwiejność emocjonalna, zwiększone zaburzenia snu, zmniejszona chęć do treningu, stany depresyjne, fragmentaryczne lub agresywne zachowanie, chroniczne bóle mięśni i stawów. Zmęczenie podczas wysiłku, utrata zdolności do wysiłku, mechanizm ochrony mięśni, zmniejszona zdolność do pracy przez wysiłek, ośrodkowy układ nerwowy, narastanie ciężkości pracy i bólu mięśni, spadek motywacji, zaburzenia koordynacji, obwodowe mięśnie, zmęczenie pracujących mięśni, zmniejszona siła i szybkość skurczu, aż do całkowitej utraty zdolności do pracy. Zapobieganie, rozgrzewka przed treningiem, lekki i nieobfity posiłek, węglowodany i białko, odpowiednie obuwie, stopniowe zwiększanie obciążeń, odpowiednie nawodnienie, elektrolity, przerwy na odpoczynek, prawidłowa technika oddychania, kontrola intensywności treningu, unikanie stresu, regeneracja i sen, aktywna regeneracja, na przykład spacer, planowanie treningu.